Dzień dobry, mam na imię Ewa, mam męża i mam też trzech synów. Tak, oczywiście wybieram się na pielgrzymkę nocną do Błotnicy. W tym roku będzie to mój szósty raz pielgrzymowania do Matki Bożej do Błotnicy. No ciężko jest tak jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego wybieram się na pielgrzymkę do Błotnicy. Na pewno mam za co dziękować i też i o co prosić. Dlatego chciałabym w tej pielgrzymce uczestniczyć. Na pewno to, że jest to pielgrzymka nocna, sprzyja wyciszeniu, skupieniu, ale jednocześnie też jest to spotkanie z innymi kobietami, z którymi można porozmawiać w czasie pielgrzymki. Także to są chyba takie moje główne priorytety pójścia na pielgrzymkę do Błotnicy. Jak mogę zachęcić inne kobiety, żeby poszły na pielgrzymkę do Błotnicy? Wydaje mi się, że nie wiem, co bym tutaj powiedziała, to i tak trzeba na pewno pójść pierwszy raz samemu, żeby tego doświadczyć. Ja mogę dużo opowiadać, tego, co doświadczyłam przez te 5 lat pielgrzymowania do Matki Bożej. To jest naprawdę takie bardzo takie osobliwe doświadczenie, pielgrzymowanie nocą, dlatego, że to jest noc, dlatego, że z taką zawsze bardzo dużą ilością kobiet, dlatego, że z intencjami, które każda kobieta nosi w swoim sercu, i dlatego, że na pielgrzymce naprawdę jest bardzo fajnie, bardzo miło, bardzo dobrze i wesoło można spędzić ten czas. Ja kiedyś miałam takie doświadczenie, że pojechałam na pielgrzymkę nocną na tą długą przerwę, która jest w nocy. To była akurat pielgrzymka męska, bo musiałam swojego męża odebrać z pielgrzymki i zaskoczyła mnie jedna rzecz, że tam po prostu było cicho. Każdy mężczyzna siedział, jadł i nie odzywali się do siebie. Podczas gdy nas, jak my jesteśmy na tej długiej przerwie, i to jest taka specyfika kobiet, że są rozgadane, tam jest po prostu jak w ulu. I bardzo mnie ta różnica zaskoczyła. Nie wiedziałam najpierw, o co chodzi, ale później sobie tak uzmysłowiłam, że u nas jest gwar, a wśród mężczyzn jest cicho. No ale to tak jak powiedziałam, to jest nasza specyfika, także kobiety trzeba po prostu ruszyć się z kanapy, założyć wygodne buciki i serdecznie zapraszam, pielgrzymujemy razem.
Szczęść Boże, mam na imię Kasia, jestem mamą oraz żoną od 18 lat. Tak, wybieram się w tym roku na nocną pielgrzymkę dla kobiet. Na nocną pielgrzymkę dla kobiet idę już po raz szósty.
Urzekła mnie atmosfera, jaka panuje na tej pielgrzymce dla kobiet. Doświadczam żywego Boga i żywy Kościół, który pielgrzymuje ku Bogu i Jego Matce. Spotykam się tam z ludźmi, którzy tak jak ja chcą się oderwać od rzeczywistości, ale inaczej niż proponuje świat. Właśnie cisza, zaduma, modlitwa i tak właśnie tego szukam. Ale zawsze również towarzyszy mi intencja, w jakiej idę. W swoim sercu zawsze mam rodzinę, przyjaciół i polecam ich w Matce naszej i Bogu. Polecam każdej kobiecie, która jest ciekawa, aby sama poszła i też doświadczyła, czym jest ta pielgrzymka.
Mam na imię Justyna. Mam męża i trzech wspaniałych synów. Tak, w tym roku również wybieram się na pielgrzymkę nocną dla kobiet. Na pielgrzymkę idę piąty raz. Wybieram się na pielgrzymkę do Błotnicy, żeby się wyciszyć, nabrać dystansu, ofiarować Matce Boskiej wszystkie prośby, z którymi tam idę, a także dziękować za wszystkie łaski, którymi nas obdarza, mnie i całą rodzinę. To jest wspaniały czas spędzony z koleżankami, wspaniałymi kobietami, matkami, siostrami, przyjaciółkami. Idziemy tam razem do Maryi, Matki Bożej Pocieszenia, w obstawie wspaniałych rycerzy, którzy opiekują się nami podczas tego pielgrzymowania. Wśród nocy można się wyciszyć, nabrać dystansu i bardzo Was zapraszam do udziału w nocnej pielgrzymce.